Motopiknik grupy gezet, największego autoryzowanego dealera samochodów w województwie lubuskim, był podwójnym świętem. Festyn w Zielonej Górze uświetnił Dzień Dziecka i otwarcie nowych autoryzowanych salonów marek Fiat i Kia przy ulicy Batorego 69.
Pierwszy motopiknik taki odbył się u nas na terenie salonów Fiata i Kia w Gorzowie, a drugi teraz związany też z uruchomieniem działalności salonów tak, samochodowych tych samych marek w Zielonej Górze.
Motopiknik przyciągnął setki zielonogórzan, szczególnie tych najmłodszych. Symulatory, minigolf, dmuchańce, konkursy rysunkowe, humory jak pogoda dopisały. Rozpromienione twarze dzieci mówią same za siebie.
Bardzo dobrze się bawimy, cieszymy się z tej inicjatywy. Pole do minigolfa po prostu rewelacja. <laughs> Także z wielką przyjemnością skorzystaliśmy. A teraz do Patryka, bo to są fani najwięksi.
Zarówno Patryka Dudka, jak również innych przedstawicieli Spar Falubazu Zielona Góra, z którym grupa gezet współpracuje od 2009 roku, na pikniku nie mogło zabraknąć. Bliskie spotkanie z idolami dla najmłodszych, ale też starszych fanów było ogromnym przeżyciem i nie pozostało bez śladu.
Bardzo fajna frekwencja, jeszcze nie byłem na symulatorach, ale niebawem chcę się tam zjawić i zobaczyć, jak to wygląda. No i bardzo fajnie, że w ogóle dzieciakom się podoba i to jest chyba najważniejsze.
I właśnie ten symulator skupił na sobie największe zainteresowanie. Każdy mógł wybrać ulubionego zawodnika i spróbować swoich sił na jednym z najsławniejszych stadionów świata.
Symulator motocykla żużlowego, który jest odwzorowany na oryginalnej, prawdziwej ramie motocykla z funkcjonującą manetką sprzęgła, z funkcjonującą manetką gazu.
Wirtualnej próby nie odmówił sobie także Andrzej Huszcza.
Pierwszy raz będę próbował dopiero.
Łatwo nie było. Panu Andrzejowi znacznie lepiej kojarzy się jednak prawdziwa jazda po szlace we własnej skórze. Dla każdego coś miłego i przezornego, bo tam, gdzie motoryzacja, pojawia się temat bezpieczeństwa. Dzięki grupie gezet dowiedzieliśmy się, co dzieje się z wnętrzem samochodu podczas dachowania. Jakie to uczucie, gdy znajdziemy się do góry kołami, zapięci w pasy, pokazał ten symulator.
Takie dziwne trochę, musiałam się trochę przytrzymywać, bo pas nie do końca mnie też utrzymywał.
Warto wiedzieć, jak się zachowuje kierowca, my w samochodzie, co się dzieje z rzeczami pozostawionymi w samochodzie. Za pośrednictwem takiego symulatora możemy to sprawdzić w bardzo bezpieczny sposób, w bezpiecznych warunkach.
Udział w zderzeniu do przyjemności również nie należy. Ten symulator pokazał, co dzieje się z ciałem człowieka podczas zderzenia przy prędkości zaledwie 8 km na godzinę. Niektórym za nieznaczny wydawał się także 1 promil alkoholu. Test z alkogoglami udowodnił, że to mylne stwierdzenie. Pachołki plątały się między nogami i dwoiły się w oczach, podobnie jak woreczki z grochem.
Trudno było się poruszać między tymi pachołkami.
Strasznie było, strasznie, nic nie widziałam. Tak mnie kręciło na lewo i na prawo.
I z prawa, i z lewa atrakcji nie brakowało. Tak otwarcie nowego salonu, a szczególnie Dzień Dziecka, świętowała grupa Gezet.